Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny, mam nadzieję, ciekawy temat dotyczący hodowli kur. Ale jeszcze zanim do tego przejdę, to oczywiście ogromna prośba do Was, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję. No i oczywiście niedługo będziemy ruszali z nowym produktem, to niedługo to oczywiście mówię w nowym roku. Ale jeżeli ktoś coś by chciał wiedzieć, to też piszcie na maila, będę, mam nadzieję, w stanie Wam pomóc. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat, ponieważ zostało no już powiedzmy niedużo do świąt. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć, czego szczególnie należy się wystrzegać teraz przy zakupie kur. Kierowany jest odcinek do osób, które mają warunki, jak się domyślacie, ponieważ nieraz mówiłem o tym, że jak warunków w hodowli nie macie, to lepiej kur nie kupować, ponieważ te kury nie wytrzymają, a jak są kury młode, czy nawet kupicie kury stare, one będą miały mniejszą odporność i zanim się zaklimatyzują, to mogą do tego zaklimatyzowania nie wytrzymać. Jeżeli ktoś ma kurnik nieogrzewany, nieocieplony przede wszystkim, jeżeli ktoś ma kurnik bez oświetlenia, może być problem. Natomiast odcinek jest kierowany do osób, które mimo wszystko zdecydowały się na zakup tych kur w grudniu, bo powiedzmy kusi ich cena. Jak sami dobrze wiecie, rok się kończy, więc ta cena będzie 2-3 zł mniej na sztuce. Ktoś powie dużo, ktoś powie mało, ale przy ilości 30 zł, słuchajcie, przy ilości 30 sztuk na przykład jesteśmy parę złotych do przodu. Dlatego ta cena kusi. Natomiast no, ryzyka, które się z tym wiążą, jest ich parę i chciałbym dzisiaj trochę o tym właśnie porozmawiać. Więc tak, pierwsze ryzyko, słuchajcie, które wiąże się niestety, ale z zakupem kur właśnie w grudniu, czyli pod koniec roku, to jest wyprzedaż kur chorych. No i tu musimy uważać, słuchajcie, naprawdę bardzo na to, żeby nie kupić kury chorej. Kury chore charakteryzują się tym, co wam mówiłem nieraz, że na przykład mają zgrubienia na skokach, że nie reagują na zmysły, że im wypadają pióra, że nie mają ogona, że grzebień jest jakiś dziwnie czerwony albo właśnie w ogóle nie czerwony, tylko wyblakły, że coś mają z dziobem, że mają jakieś ropienie pod oczami, że nie pobierają pokarmu, że niestety, ale w ogóle, słuchajcie, nie wydają żadnych dźwięków. To jest problem i na ten problem niestety rozwiązanie jest takie, jak wiecie, jak wybierać kury, albo oglądaliście moje filmy i mniej więcej orientujecie się, co zrobić, żeby tym kurom w miarę możliwości właśnie kupić kury zdrowe, no to tego problemu nie powinno być. Drugim problemem, który, słuchajcie, się może pojawić, to jest problem związany z zakupem kur starych. No i tutaj tak samo. Jeżeli będziemy zwracali uwagę na pióra, na skoki, na to, jak te kury reagują na zmysły, jesteśmy w stanie jako tako dociec, czy ta kura jest młoda, czy stara. Jeżeli mówimy o głównych rasach, bo one są najczęściej sprzedawane na targach, bazarach, giełdach, czyli Sussexy, Rosy, Leghorny, Tetry, Messy czasami, no to najczęściej te kury, słuchajcie, są łatwe w zauważeniu, bo jeżeli widzieliście już na paru targach, bazarach takie kury, jesteście w stanie mniej więcej zweryfikować, czy to jest kura mała, czy kura duża, czy ma mały grzebień, duży, czy ma dużo piór, czy ma duże zgrubienia na skokach, czy małe i tak dalej. Jesteście w stanie to zweryfikować. Jest to bardzo ważne, Bo bardzo często te kury są sprzedawane trochę taniej, no i wtedy niby my zaoszczędzimy, a potem się okazuje, że te kury się nie niosą, a jak się niosą, to słabo, ponieważ musicie wiedzieć, że te kury, które już są stare, niestety tych wartości odżywczych z pokarmu, słuchajcie, nie przyswajają tak jak kury młode, co powoduje, że dobrze już tak się nie niosą, co powoduje, że ta skorupka jest słabsza, że jajko nie ma tyle wartości odżywczych, a przede wszystkim te kury też są dużo mniej odporne na warunki. Dlatego musimy o tym wiedzieć. Bardzo często te kury też towarzyszy im niestety jakaś choroba, która wychodzi dopiero w momencie, kiedy te kury przyjeżdżają do nas. Ona powiedzmy się tli jeszcze u tych handlarzy, wcześniej ci ludzie kupują te chore kury, potem ona się tli, ta choroba, aż w pewnym momencie dochodzi do tego, że niestety, ale te kury po pewnym czasie padają. Dlatego bardzo ważne, słuchajcie, jest to, żebyśmy w miarę możliwości starali się kupować kury młode i kury zdrowe. No i kolejnym problemem jest cena. Dlaczego? No dlatego, słuchajcie, że szczególnie w grudniu, w zimę, my nie jesteśmy w stanie do końca tej ceny zweryfikować, bo z jednej strony wiemy, że jest taniej, z drugiej strony widzimy, że na tych wszystkich stoiskach jest taniej, u tych wszystkich handlarzy, czy fermiarzy, czy gdzieś tam sprzedawców jest po prostu sporo taniej. No i nie wiemy, czy to jest taniej dlatego, że te kury są właśnie sprzedawane jako stare, czy jako chore, czy może właśnie są zdrowe, ale koszty wylęgu były niższe. O co tutaj chodzi? Dlatego musimy, słuchajcie, najlepiej pojeździć w parę miejsc albo w 3-4 miejsca chociaż gdzieś w okolicy, czy nawet się przejść do 3-4 stoisk, żeby mniej więcej zweryfikować, czy to są, słuchajcie, czy to zależy od ceny, czy nie zależy od ceny. Nie kupować w pierwszym lepszym miejscu. Pamiętajcie, co ważne, bo tak też ludzie oszukują. Mówią, że kur zabraknie, że będzie problem. Nic bardziej błędnego, słuchajcie. Kur nie zabraknie, kury cały czas będą, wierzcie mi na słowo, wiem co mówię. To nie jest tak, że wy dzisiaj nie kupicie, jutro tych kur nie będzie. Będą. Oczywiście wiadomo, że zimą tych kur jest sprzedawanych mniej, bo jest zima, ludzie są tak niezainteresowani, ale wierzcie mi, na wiosnę wszystko wróci do normy. Dlatego ważne jest to, słuchajcie, żeby o tym pamiętać, żeby nie dać się oszukać. Także porównajcie te ceny, sprawdźcie. Ceny też dodatkowo można negocjować. Jak kupicie powiedzmy no 5 kur, może nie, ale jak kupicie 20 kur, ktoś złotówkę czy 2 złote na sztuce wam zejdzie, a to już powiedzmy są jakieś pieniądze. Dlatego warto jest, słuchajcie, rozmawiać, warto jest to sprawdzić. No i przede wszystkim, co najważniejsze, chyba oczywiste, ale nie każdy o tym pamięta, to jest nie kierowanie się ceną. Pamiętajcie, cena to nie wszystko. Jeżeli będziemy się kierować ceną tylko i wyłącznie, możemy trafić na złe egzemplarze, tak samo jak kierując się emocjami. Jeżeli będziemy się kierować tylko emocjami i tym, że musimy teraz szybko, już na pewno, bo zaraz tych kur nie będzie, no to będziemy w czarnej derze, tak powiem. Dlatego wcześniej jest lepiej pewne rzeczy zweryfikować, żeby mieć pewność, że tutaj nikt nas nie oszuka, że mamy jakąkolwiek minimalną pewność, że wszystko się jako tako uda zrealizować.
Takie najważniejsze ode mnie rzeczy. Mam nadzieję, że tutaj każdy ten film dokładnie obejrzy. Mam nadzieję, że jak największa liczba osób, bo naprawdę zależy mi na tym, ponieważ ten film jest bardzo ważny. Co do tego filmu pojawiło się mnóstwo komentarzy i też dlatego właśnie taki film nagrałem. Gdybyście do tego momentu mieli już jakieś pytania, to też piszcie w komentarzu, postaram się pomóc, przedstawić Wam jakieś tam informacji, pomocy udzielić. Natomiast to są takie podstawy, o których każdy z Was musi wiedzieć. Jeżeli ktoś nie widział filmu tego, jak wybierać kury, też niech sobie zerknie, zobaczy, bo naprawdę, wierzcie mi, jest teraz mnóstwo oszustów, są zaraz święta, ludzie chcą na wszystkim zarobić, a przede wszystkim pozbyć się już tych kur, żeby kupić nowe. Niestety tak to wygląda, jest to smutna rzeczywistość, ale trzeba sobie z pewnych rzeczy zdawać sprawę. Są ludzie uczciwi, ale są ludzie nieuczciwi, a wy nie wiecie do końca, na jakich traficie. Także takie ważniejsze kwestie, informacje ode mnie. Ja osobiście Wam powiem, że na razie kur nie kupuję. Te osoby, które kupują, rozmawiały ze mną, też parę razy mówiłem, co robić, jak robić, co weryfikować. Ja wiem, że zakup kur to nie jest, słuchajcie, zakup samochodu, ale mimo wszystko, jeżeli kupujecie nawet 20 kur do hodowli, płacicie za kurę średnio 40 parę złotych, no to już jakieś pieniądze są, a lepiej to mieć, niż potem się okazuje, że jest pełne rozczarowanie, słuchajcie, wstawiacie te kury do kurnika i za tydzień już tych kur nie macie. Nie macie ani jajek, ani kur, macie szargane nerwy, zdenerwowani jesteście, mega stres, no i przede wszystkim wydaliście pieniądze. Więc no, warto jest wcześniej dowiedzieć się, jak to robić. To słuchajcie, nie jest żadna fizyka kwantowa, każdy się może tego dowiedzieć. Wystarczy obejrzeć 2-3 filmy, żeby wiedzieć, z czym to się je, jak do tematu podejść. Nie każdy się oczywiście musi tym tematem interesować ze względu na to, nawet posiadając kury, ponieważ no nie jest to jakiś temat, to jest bardziej dla hobbystów, dla pasjonatów, a nie dla wszystkich. Ale jak będziecie cokolwiek wiedzieli, to będzie wam po prostu trochę łatwiej. Ja się żegnam, słuchajcie, bo dość zimno się zrobiło, tutaj tak stoję, nagrywam dla was. Także wielkie dzięki, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.